Siema, siema. Jest niedziela, godzina dziewiąta trzydzieści. Ja już po treningu. Dzisiaj wpadły łapy. Nie nagrywałem, bo w sumie raz, że byłem ze znajomym i miałem personalny po treningu. To dwa, no jakoś tak w sumie nie pomyślałem nawet. Ale jeśli chodzi o trening, jako pierwsze ćwiczenie wykonałem dwie serie wąskiego wyciskania na Smithie. Później przeszedłem do prostowania nachwytem jednorącz. Jako trzecie ćwiczenie na trica zrobiłem krucyfiksy, też jednorącz. Później biceps, uginania w bramie, mm, eskarly. Później uginanie jednorącz naprzeciwko wyciągu, jedną serię. Druga seria uginania w, od, w, jak, kurczę, no brakuje mi słowa. Odwrócony od wyciągu w pełnym rozciągnięciu. Kolejne ćwiczenie to były uginania młotkowe hantlami na modlitewniku. I jeszcze dodatkowo wpadło jedno ćwiczenie na dwójki, uginania podudzi stojąc i łydka. Teraz dobijam sobie kroczki i w sumie dzisiejszy cały dzień będzie leżeniem, odpoczywaniem. W końcu też się należy odpoczynek, nie? Szczerze powiedziawszy, mogłem dzisiaj zrobić offa, bo no jednak już odczuwam zmęczenie, bo trzy, trzy dni treningowe szły pod rząd, także poniedziałek będzie off. A właśnie, i zaszły małe zmiany po raporcie. W dzień treningowy mamy dwa tysiące dziewięćset kalorii plus dwieście kalorii z węgli i w dzień bez treningu również mamy plus dwieście kalorii z węgli, czyli obecnie będzie dwa tysiące siedemset kalorii. Dalej bez cardio cisnę. No. Także tyle ze zmian. Postaram się Wam dzisiaj może przygrać jakiś posiłek. Jak nie, to jutro, w poniedziałek, nagram to, co wlatuje w dzień nietreningowy. Także widzimy się następnym razem. Pozdro! Siema, siema. Poniedziałek, pierwsza czterdzieści. Czas wstawać do roboty. Najpierw glutamina, woda wstawiona na kawę i zaczynamy dzień. Suple zaraz przyjmiemy i jedziemy z tematem. Do zobaczenia. Siema. Ja już po pracy, w drodze na personalny. Dzisiaj dzień nietreningowy. Nie przestraszyliście się rano mojej facjaty? Ja pierdzielę, jaką ja mam mordę spuchniętą. No ale no niestety tak to u mnie wygląda. Pierwsza czterdzieści pobudka, po drugiej zaczynamy robotę. I tak ciśniemy. Już się przyzwyczaiłem, nawet powiem wam, że odpowiada mi taki tryb. Z rana od razu po e, robocie trening.
I tak to wygląda. No, także teraz nabijamy trochę kroków. Dzisiaj do przejedzenia dwa tysiące siedemset kalorii. I ciśniemy dalej z tematem. Jutro postaram się wam przykraść trening. Będzie to pierwszy trening z nóg. Może posiłki. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. O, także dzisiaj czeka mnie już tylko odpoczynek. Pewnie pójdę z żoną po córkę do przedszkola. I tak zleci sobie poniedziałek. Może będzie, może chcecie, yy, żebym przygrał wam, jak wygląda suplementacja. A właśnie, wspomnę jeszcze o posiłkach. Obecnie bazuję na trzech posiłkach. I tak jak dzisiaj, pierwszy posiłek to będzie dwieście gramów piersi z kurczaka. Do tego porcja warzyw, bo warzywa jem w, prawie w każdym posiłku, jeśli chodzi o posiłki wytrawne. Do tego bułka zwykła, pszenna, nie boję się glutenu i jem gluten, tak samo jem nabiał. I właśnie na deserek wleci do tego pudding o smaku słonego kaperu. Drugi posiłek obiadowy, sto gramów makaronu i z reguły zawsze jem makaron, dwieście gramów piersi z kurczaka i warzywa. I kolacja u mnie właśnie z racji tego, że trenuję rano i trenuję na czczo, to kolacja jest najbardziej kaloryczna i najbardziej bogata w węgle. I z reguły jest to owsianka, ale nie taka zwykła, bo z żelatyną w formie mega deseru. Polecam. U mnie to jest tak, osiemdziesiąt gramów płatków owsianych, dwadzieścia gramów budyniu i to jest podstawa. Do tego słodzik, aromat i żelatyna. Jeśli chodzi o dodatki, obecnie siedemdziesiąt gramów. Kurde, mam nadzieję, że ten wiatr nie będzie przeszkadzał. Obecnie jest to siedemdziesiąt gramów płatków śniadaniowych, dwieście pięćdziesiąt gramów jabłka i sto gramów aktualnie mango. A z reguły mieszam mango, borówka, w zależności co jest w promce, bo poluję na promki. E, do tego trzysta gramów skyra z aromatem na wierzch, czterdzieści gramów W P C i czterdzieści gramów masła orzechowego. I tutaj mieszam. Daję dwadzieścia gramów masła migdałowego i dwadzieścia gramów zwykłego z arachidów. No, także to obecnie to wygląda w ten sposób. Jeżeli będziecie chcieli, będzie zainteresowanie, bardzo chętnie nagram dzień jedzenia, jak przygotowuję posiłki, yy, bo z reguły też, żeby sobie ułatwić, robię to na parę dni do przodu, żeby po prostu nie stać w kuchni i nie marnować czasu. A też to jest jakby nie było oszczędność trochę na, na prądzie czy na gazie, bo gotujecie jednorazowo, macie gotowe. No, myślę, że to tyle. Dzisiaj bardzo nie będę się rozwodził, bo też nie ma co bić piany i gadać w kółko o tym samym.
Także bardzo będę wdzięczny, jeżeli Wam się materiał podobał. Jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, zostawicie łapkę w górę i udostępnicie dalej. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Hej!